Siemanko, ja nazywam się Piotr Wojciechowski z kanału Żużlowy Degustator, a dzisiaj mamy dla Was wywiad z prezesem Startu Gniezno Pawłem Siwińskim. Witam, panie Pawle.
Witam serdecznie.
Spotkaliśmy się przy okazji turnieju o Koronę Bolesława Chrobrego, no i zadamy kilka szybkich pytań. Więc panie Pawle, jak przygotowania do sezonu?
No, przygotowania do sezonu trwają bardzo dobrze. Wszyscy zawodnicy, co mieli odjeździć, to odjeździli. Nasi zagraniczniacy i Ellis, i Masters na ilość startów nie mogą narzekać. Polscy zawodnicy też po treningów ładnych sporo mieli, także ja jestem generalnie optymistą. Każdy z zawodników jest przygotowany. Trochę było zamieszania z delikatnym upadkiem Adriana Gały, ale jak już po tygodniu wsiadł na motor i całkiem przyzwoite wyniki w Niemczech i w Żarnowicy zrobił, także gotowy.
No właśnie, a który z zawodników najlepsze wrażenie robi na tych pierwszych treningach? Sam Masters?
No myślę, że tak, no to jak na kapitana, nowego kapitana przystało, no to musi pokazywać, że jest i kapitanem, i liderem tej drużyny. Bez Mastersa na najwyższym swoim poziomie trudno będzie walczyć o awans, tak? Także sam jest przygotowany sprzętowo również, nowy silnik dokupiony, pozostałe dwa przeserwisowane, także gotowy na to ze świetnym mechanikiem, z którym współpracował od połowy zeszłego roku, z Leszkiem Wiśniewskim, także uważam, że sam Masters jak najbardziej będzie liderem i w moim odczuciu będzie to najskuteczniejszy zawodnik KLŻ-u, tak, całej ligi.
Ligi? Całej ligi? Czyli tak jak pan powiedział, wszystkie przygotowania udało się zrealizować, to co było założone.
Tak, tak. No pogoda była łaskawa, bo praktycznie od początku marca, gdzieś od 10 marca mogliśmy sporo treningów przeprowadzić. Tutaj też należą się podziękowania dla ekipy przygotowującej tor, bo jednak byliśmy jedną z pierwszych ekip, dużo gości mieliśmy, którzy również przyjechali i bardzo chwalili sobie przygotowanie toru. My mieliśmy na jesieni dosypanie granitu i mączki, także to wszystko przez zimę przeleżało i świetną nawierzchnię zrobiło na sezon.
No właśnie, to też chciałem poruszyć, bo tutaj dość dużo się działo, jeżeli chodzi o stadion. Czy ten tor wreszcie będzie takim atutem Startu Gniezno, jak był za starych lat, bo w ostatnich sezonach troszeczkę był z tym problem.
No, ja myślę, że w ostatnich sezonach to nie tyle był problem z atutem toru, co z nieumiejętnością dostosowania się naszych zawodników, tak?
Nasz tor jest zawsze, przynajmniej od czasów, jak ja pamiętam, był naszym atutem i z tego, co widzę, to zawodnicy są bardzo dobrze spasowani. Myślę, że w tym roku nie zaznamy porażki na gnieźnieńskim torze i nic tylko czekać, co będzie w meczach wyjazdowych.
A reszta spraw infrastrukturalnych, czy coś tutaj się działo w trakcie tej przerwy zimowej? I jeszcze też interesuje mnie na przykład temat terenów dookoła hotelu. Czy jest szansa, że te tereny będą znów używane w trakcie meczów ligowych?
Jeśli chodzi o infrastrukturę, to mieliśmy zakup nowej bandy, tak, i to był taki duży wydatek. W miarę naszych możliwości został uporządkowany stadion, wieżyczka, ta historyczna wieżyczka została zreanimowana na tyle, na ile się to dało. Podesty zostały wymienione. Jeśli chodzi o ten temat
Hotelu.
tego hotelu, to jest głębsza rozmowa z miastem, tak, bo to miasto jest właścicielem hotelu i w przypadku awansu do Metalkas drugiej Ekstraligi musimy bardzo poważnie usiąść z panem prezydentem, być może przy pomocy środków również z Urzędu Marszałkowskiego. Wymagane jest naprawdę rewitalizacja tego stadionu, bo od 2012-13 roku nic tu się wielkiego nie wydarzyło, także troszeczkę tych zaniedbań było, a sądzę, że sukces będzie takim motorem napędowym do zielonego światła zapalonego przez pana prezydenta, któremu również chcę podziękować przy okazji, bo naprawdę ostatnio współpraca układa nam się doskonale i miasto rozumie, że sport żużlowy jest istotną częścią tak, tego miasta.
Czyli ma duże potrzeby. Czyli najważniejsze, że rozmowy trwają. A jak finanse w klubie?
Tak.
Bo to też jest zawsze gorący temat. Czy wszystko udało się dopiąć, tak jak był?
Finanse w klubie są zdecydowanie na lepszym poziomie jak w zeszłym roku. Myślę, że do końca kwietnia wszyscy zawodnicy dostaną swoje kontraktówki. Właściwie dwóch zawodników jeszcze nie ma zapłaconych w 100%, także 90% kwoty kontraktowej zostało wypłaconych zawodnikom.
A taki gorący temat, transmisje telewizyjne. Czy to dla Was jest dobrze, że ich nie będzie, czy...
Dla nas jest jak najbardziej dobrze, bo mamy możliwość ustawiania meczów w dogodnych dla kibica godzinach, czyli latem będziemy robić mecze o godzinie 18 w niedzielę i wtedy kibic może połączyć przyjemne z pożytecznym. Rano może pojechać sobie do południa nad wodę, a na godzinę 18 przyjechać i obejrzeć zawody, tak? Także sądzę, że z moich spekulacji to będzie gdzieś 1,5 do 2000 więcej kibiców na każdym meczu.
Dobrze by było, na pewno takie założenia jak najbardziej, oby się spełniły.
Nie, no to są jak najbardziej realne założenia, tak, bo to do tego trzeba dołożyć oczywiście wynik sportowy, tak, bo jeśli wynik sportowy będzie słaby, to nam ani godzina nie pomoże, ani dzień tygodnia, tak.
No pewnie tak.
No.
A co do dzisiejszych zawodów, turniej o Koronę Bolesława Chrobrego, przygotowania trwały bardzo długo. Jak wiele to energii pochłonęło organizacja tych zawodów?
Niestety to jest taki niewdzięczne zawody, bo one są takie specyficzne w porównaniu do zawodów ligowych, gdzie ten standard jest już wypracowany, tak? Natomiast tutaj sporo, sporo nowych rzeczy, sporo atrakcji dla kibica. Działaliśmy w układzie trójstronnym, miasto One Sport i my jako ostateczny organizator, ale tutaj wszyscy ludzie zaangażowani w ten klub, cały marketing, wszystkie osoby związane z klubem naprawdę stanęły na wysokości zadania i myślę, że kibice będą zadowoleni. Jedyne, czego nie byliśmy w stanie dopilnować, to pogody, no ale tutaj już jest to siła wyższa, tak?
No niestety akurat się taki weekend trafił, ale jak ważne dla klubu takiego jak Start Gniezno jest organizowanie takich imprez indywidualnych w miarę cyklicznie, żeby kibic się z tym obywał, ale też z innych miast, żeby kibice przyjeżdżali.
Tak. Nie, no jest to bardzo, bardzo istotne, bo kibic musi zobaczyć, jak nasi reprezentanci prezentują się na tle czołówki światowej, tak? To też jest zawsze element. Sam jak byłem dzieciakiem, uwielbiałem patrzeć tego typu zawody, typu był na przykład taki turniej Ivana Maugera, gdzie bodajże w 83 czy 84 roku, gdzie gnieźnieńscy zawodnicy mogli ze światową czołówką rywalizować i to jest taki dodatkowy smaczek, który przyciąga kibica. Po drugie obejrzeć kilku medalistów Mistrzostw Świata i ścisłej czołówki światowej. Zresztą myślę, że to będzie widoczne po stadionie. Pomimo tej pogody liczę, że te 7-8 tysięcy ludzi zasiądzie dzisiaj i zobaczy żużel naprawdę na wysokim poziomie. Myślę, że będzie w końcu zadowolony też, będzie miasto zadowolone, tak, że pieniądze, które wydają, są wydane sensownie. Czasami warto wydać troszeczkę więcej, żeby mieć coś, czym można się pochwalić, tak. I to jest taki jak gdyby już taka wisienka na torcie,
Że kibic ma tutaj tych dobrych zawodników.
że kibic ma takie wspomnienia z tych czasów, kiedy tutaj jeździli najlepsi zawodnicy.
Tak jest. A po tym sezonie, czy klub ma jakieś długoterminowe plany w przypadku awansu lub braku awansu?
To znaczy plany są tylko i wyłącznie w przypadku awansu przeze mnie, bo ja już to po raz kolejny mówię, że jeśli nie awansujemy, to znaczy, że się nie nadaje do tego stanowiska i rezygnuję definitywnie. Natomiast w przypadku awansu, no to Musimy przede wszystkim infrastrukturę poprawić, tak? No i przygotować podwaliny pod to, żeby ten klub zakotwiczył się w Metalkas drugiej Ekstralidze, bo na chwilę obecną ani finansowo, ani infrastrukturalnie no, nie nadajemy się na pierwszą Ekstraligę. Także tutaj myślę, że w ciągu najbliższych lat trochę zmienią się również sprawy finansowe, bo to, co przez te 3 lata zostało rozdmuchane, tak każda bańka spekulacyjna w końcu musi pęknąć i sądzę, że to będzie ten rok, w którym ta bańka spekulacyjna pęknie i kasus Stali Gorzów zostanie, że tak powiem, powielony przez kolejne kluby, co spowoduje naturalne cofnięcie się rozdmuchanych zarobków wśród zawodników.
Czyli plany są, a na koniec może jakieś słowo do kibiców na nadchodzący sezon, zaproszenie na mecze, cokolwiek.
Plany są. Oczywiście, no, drodzy kibice, teraz już się tutaj wprost do kamery, tutaj nie do pana redaktora.
Tak jest.
Bardzo serdecznie chciałbym wszystkich zaprosić, żebyśmy razem dopingowali nasz zespół, żebyśmy tworzyli podwaliny pod ten ekstraligowy żużel w Gnieźnie. Każdy sport ma sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ma się dla kogo rywalizować. Tak? Kibice są sensem sportu, w szczególności sportu widowiskowego, jakim jest żużel. Sam wychowałem się na tym stadionie jako kibic i myślę, że to dla Was staram się na tyle, na ile umiem, na ile potrafię. Myślę, że zawodnicy również się postarają. Stworzyliśmy bardzo fajną atmosferę w drużynie i powinno to zaowocować awansem do Metalkas drugiej Ekstraligi. A bardzo nam Państwo pomożecie, jeśli przyjdziecie oglądać nasze mecze.
My również przyłączamy się do apelu. Najlepiej żużel ogląda się na stadionie. Dziękujemy bardzo. Moim gościem był prezes Startu Gniezno Paweł Siwiński. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.